Moi drodzy, dla tych, którzy słuchają mnie pierwszy raz, chciałbym krótko powiedzieć, a tym, którzy słuchają mnie od dawna, tylko przypomnieć, że zawsze w piątki przed niedzielą na kanale Jaskinia Słowa na YouTubie pojawia się komentarz do czytań i Ewangelii nadchodzącej niedzieli, po to, by dobrze przygotować się i przyjść do kościoła przygotowanym do liturgii Słowa, mając konkretne pytania, swoje przemyślenia, które potem podczas liturgii możemy kontynuować w rozważaniu kapłana podczas homilii, ale także na nowo słuchając Słowa. Wydaje mi się, że to cenne. Szkoda by było przychodzić do kościoła i dopiero podczas czytania Ewangelii dowiadywać się, o czym jest Ewangelia. To znacznie utrudnia spotkanie i rozmowę z Bogiem. Dzisiaj wchodzimy już w okres zwykły. Pierwsza niedziela zwykła to niedziela Chrztu Pańskiego. Kilka dni po uroczystości Trzech Króli, uroczystości Objawienia Pańskiego, jesteśmy dziś nad Jordanem i jesteśmy świadkami Jezusa, który z rąk Jana Chrzciciela przyjmuje chrzest. Przyjrzyjmy się dzisiejszym czytaniom. Najpierw fragment z Księgi Izajasza z rozdziału 40. Ten fragment pochodzi z czasu niewoli babilońskiej, to jest tak zwana księga pocieszenia dla Izraela. Zawiera słowa ogromnej nadziei, zapowiedzi dodania odwagi, dodania otuchy tym, którzy przeżywają dziś niewolę, a którzy mają odnaleźć w przychodzącym Mesjaszu czy w przyszłych wydarzeniach pocieszenie. To dlatego pierwsze słowa: pocieszcie, pocieszcie mój lud, mówi wasz Bóg. Wołajcie do ludu, że czas jego służby się skończył, że nieprawość odpokutowana, czyli konsekwencja nieprawości, kara, jaką była niewola babilońska, już jest odpokutowana, przychodzi ocalenie. I to ocalenie ma być w powrocie do zniewoli babilońskiej, co stanie się dzięki dekretowi Cyrusa. Natomiast to też zapowiedź tego, co wydarzy się z momentem przyjścia Mesjasza. Drogę Panu przygotujcie na pustyni, wyrównajcie na pustkowiu gościniec dla naszego Boga. Ciekawe, że na początku okresu zwykłego słyszymy słowa, które towarzyszyły nam na początku Adwentu.
Wyprostujcie drogę dla Pana. No, wiemy, że między Babilonem a Jerozolimą jest pustynia pełna pagórków, wzgórz. I żeby łatwo móc iść tą drogą z Babilonu, z miejsca niewoli, przesiedlenia do Izraela, do świętego miasta, do Jerozolimy, potrzeba zniwelować te pagórki, wyprostować, podnieść różne doliny, naprawić tą drogę. Niech to będzie dla nas okazja, by zastanowić się nad tym, w jaki sposób dzisiaj wygląda moja droga do Jezusa. Na początku Adwentu mówiłem o tym, wyprostować pagórki, wyrównać te wszystkie doliny, to znaczy naprawić relacje z Bogiem, z drugim człowiekiem, wejść głębiej w modlitwę, w medytację Słowa Bożego, potraktować na serio sakramenty Kościoła, spowiedź, codzienną modlitwę czy Eucharystię. To wszystko mogliśmy robić w Adwencie, szukając drogi do Jezusa, a teraz na nowo, na początku okresu zwykłego słyszymy te słowa, aby zobaczyć, co się udało. Tak szczerze powiedzieć sobie, jak ja przeżyłem ten czas Bożego Narodzenia i w jaki sposób mogę iść dalej, na ile ta kondycja, jak wygląda kondycja mojego bycia z Jezusem, mojego bycia przy Jezusie, zasłuchania w Jego Słowo, przychodzenia do Niego. W tym słowie dzisiejszym, w pierwszym czytaniu, słyszymy też o przychodzącym Bogu. Oto wasz Bóg, oto Pan przychodzi z mocą. To jest też ważne, bo my w tajemnicy Bożego Narodzenia przyglądamy się małemu Jezusowi leżącemu tak nieporadnie w żłóbku, bezbronnie. Natomiast Pan przychodzi z mocą, dzisiaj nam powie Izajasz w tej liturgii niedzielnej. Pan przychodzi z mocą. To jest spotkanie z Chrystusem. On ma moc. I teraz wejście w naszą tajemnicę chrztu, to znaczy nasze oczyszczenie z grzechu, to znaczy otrzymanie od Boga Jego łaski, Jego miłości, Jego pocieszenia. Oto Jego nagroda z Nim idzie. Jak pasterz gromadzi swą trzodę, tak On będzie nas prowadził. Niezwykła zapowiedź Izajasza. Tak dzieje się nie tylko w sakramencie chrztu, tak dzieje się w każdej spowiedzi. On z mocą pokazuje swą potęgę, gdy gładzi nasz grzech, gdy zwycięża nasz grzech. W każdej naszej spowiedzi pokonuje na nowo nasz grzech i obdarza nas na nowo swoim pocieszeniem, swoją miłością, swoim przebaczeniem, swoim miłosierdziem. To jest doświadczenie, to czytanie pokazuje mi bardzo mocno doświadczenie tego, co dzieje się w sakramencie spowiedzi. Do tego jeszcze wrócę, ale ta dzisiejsza niedziela powinna nam przypomnieć o tym, czym naprawdę jest, czy powinna być spowiedź właśnie. Stąd też drugie czytanie, czytanie z tekstu listu świętego Pawła do Tytusa. Tytus był biskupem na Krecie i on w tym liście daje Tytusowi bardzo konkretne polecenia czy wskazówki dla wspólnoty chrześcijańskiej, która żyje tam, wspólnoty, którą opiekuje się Tytus, aby byli posłuszni, aby byli pełni wiary, aby się nie załamywali, aby byli zdyscyplinowani w tym, co jest ich sposobem życia. I słyszymy fragment z rozdziału drugiego, drugą część rozdziału drugiego i początek rozdziału trzeciego, a więc Paweł wyjaśnia nam to, czym jest chrzest. To znaczy chrzest jest tym, co obmywa nas, odradza i odnawia w Duchu Świętym. Jesteśmy nowymi ludźmi dzięki łasce Chrztu Świętego. Stajemy się nowymi ludźmi. Stajemy się tymi, którzy mają żyć inaczej na świecie dzięki temu, co się dzieje w sakramencie chrztu. Przez Chrzest Święty Bóg wybiera nas na własność, naznacza nas. Tak jak, no nie wiem, producent, jubiler oznacza obrączkę, czy pierścionek, który wykonał swoim grawerunkiem, swoim numerem seryjnym, indywidualnym, niepowtarzalnym. Tak też dzieje się w sakramencie chrztu. Mamy każdy z nas swój indywidualny, niepowtarzalny charyzmat, charakter, wybranie przez Boga, umiłowanie. Jesteśmy tak przez Niego stworzeni, stworzeni na nowo, odnowieni, odrodzeni. Na nowo rodzimy się do nowego życia. To nowe życie. To jest wszystko, są słowa świętego Pawła, które wypowiada wobec świata pogańskiego. Ludzie chrześcijanie żyją pośród pogan i mają wnieść w to życie nową jakość. Mają żyć pośród świata, nie będąc ze świata, wybierając to, co duchowe, pokazując, święty Paweł bardzo mocno pokazuje, podkreśla godność chrześcijanina. Jesteś posłany, to myślę, że dzisiaj jest bardzo aktualne, do świata pogańskiego, do świata, który często nie podziela twoich wartości, kpi sobie z nich. Jesteś powołany, posłany po to, by ten świat przemieniać, by świat twoją miłością, twoim świadectwem życia, twoją wiarą ubogacić, pokazać, że można inaczej. I tutaj bardzo konkretne i proste może pytanie, choć wcale nie prosta jest odpowiedź, na ile ja dzisiaj się odróżniam od świata?
Czy nie jest tak, że jestem zachłyśnięty światem, że próbuję ten świat wybierać i naśladować w swoim życiu, gdzieś zostawiając za sobą słowa Chrystusa, czy świadectwo prawdziwie chrześcijańskiego życia, ograniczając gdzieś tylko do modlitwy, do bycia w kościele w niedzielę i tak dalej. Niezwykła, piękna jest dzisiejsza Ewangelia. O chrzcie Jezusa w Jordanie mówi Mateusz, Marek, Łukasz. Jan tylko wspomina o tym, co zobaczył podczas chrztu Jan Chrzciciel. Warto zajrzeć i sprawdzić sobie te różnice w czterech opisach związanych z tym wydarzeniem nad Jordanem. Najpierw krótko to, co robi Jan. Jan Chrzciciel mówimy, czy raczej powinniśmy mówić Jan Zanurzający. Baptizo to znaczy w pierwszym terminie właśnie zanurzenie. Jan zanurza w Jordanie, zanurza tych, którzy przychodzą, by przyjąć to zanurzenie nawrócenia, to znaczy by zostawić swoje grzeszne życie, dotychczasowe grzeszne życie i zacząć żyć w nowy sposób. Mamy zostawić to, co nasze stare, to co jakimś jest nawykiem złym, co jest odejściem od wierności Bogu i powrócić do pierwotnej gorliwości, do pierwotnej wiary, do pierwotnego bycia przy Chrystusie i to wyraża to zanurzenie w Jordanie. Przychodzą do Jana mieszkańcy Jerozolimy, czy w ogóle całego Izraela. Jan chrzci w miejscu, czy zanurza w miejscu, gdzie Jozue przeprowadził naród wybrany z niewoli do ziemi obiecanej. W tym momencie, przechodząc przez Jordan, naród wybrany miał w sobie wiele pięknych marzeń i postanowień odnośnie bycia z Bogiem. Był wierny przymierzu, zasłuchany w Boże Słowo, szedł za przewodem Boga, Bóg był jego królem. Potem w kontekście dziejów Izrael się od Pana Boga jakoś odwraca, zostawia go, wybiera sobie swojego króla, odchodzi od wierności przymierzu, zawiera pogańskie jakieś przymierza, buduje pogańskie świątynie i odchodzi od tej pierwotnej miłości czy pierwotnej gorliwości, jaką miał. I stąd to zanurzenie przez Jana, to znaczy w tym miejscu, gdzie twoi praprzodkowie szli pełni wiary, ty teraz obiecujesz zostawić całe swoje dotychczasowe grzeszne życie, jakby umyć się w tej wodzie, zostawić te wszystkie brudy w tej wodzie i zacząć żyć na nowo. Żyć taką gorliwością, jaką mieli ci twoi prapra przodkowie, gdy w tym miejscu wchodzili do ziemi obiecanej. I to w takim kontekście Jan działa i teraz, gdy słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, Jan mówi: ja was zanurzam wodą, Ale po mnie idzie mocniejszy ode mnie. Ja nie jestem godzien rozwiązać choćby rzemyka u jego sandałów i on zanurzy was i odrodzi was, bo to po to jest to zanurzenie, to znaczy śmierć dla grzechu i powstanie do nowego życia w szczególnym wierności Panu Bogu. Jan zanurza, to jest chrzest odrodzenia, zanurzenie odrodzenia, a Jan mówi, on będzie was zanurzał, on odrodzi was w wodzie Duchem Świętym i ogniem. Jakby przyjdzie po mnie ten, kto nie będzie tak robił, że po prostu musimy iść nad Jordan i się opłukać, jak ja robię symbolicznie teraz, ale on przez Ducha Świętego będzie odradzał i odnawiał wasze serca, wasze życie, już nie w tej wodzie, ale w Duchu Świętym, w ogniu Ducha Świętego. I kiedy cały lud przystępował do tego zanurzenia, Jezus także przyjął chrzest. Tutaj w Ewangelii w wersji świętego Łukasza, którą czytamy dzisiaj, to rozdział trzeci, nie ma informacji o tym, że Jan jakby protestował, buntował się przeciwko temu, że Jezus też chce przyjąć chrzest. W relacji innego ewangelisty przeczytamy, że Jan powie, jak to, ty chcesz ode mnie chrzest, to ja potrzebuję chrztu od ciebie. A na to Jezus, ale pozwól, bo tak się musi wszystko wypełnić. Tu znowu zobaczcie, już wyjaśniałem troszeczkę znaczenie tego zanurzenia, którego dokonuje Jan, to jest porównywalne z naszym sakramentem spowiedzi. Tak? Zostawiam swoje grzeszne życie, oczywiście tu nie ma mowy o wyznawaniu tego, ale zostawiam to, co było grzeszne i zaczynam żyć w nowy sposób. Czy Jezus potrzebował takiego nawrócenia? Czy potrzebował w tym momencie spowiedzi? Dlatego Jan protestuje, mówiąc, jak to ty chcesz się u mnie spowiadać, to ja się muszę u ciebie wyspowiadać. Ty chcesz ode mnie przyjąć wezwanie do nawrócenia, ty, najczystszy? To ja potrzebuję, żebyś ty do mnie powiedział, nawróć się. Ale Jezus to robi. Jezus wchodzi w tą wodę, w ten cały brud człowieka, pokazując, że całkowicie łączy się z człowiekiem, że całkowicie staje się naszym bratem. To jest niezwykłe nawiązanie do tego, co wydarzyło się w Betlejem. Bóg stał się taki jak ja, bo każdy z nas był małym dzieckiem położonym w żłóbku. Każdy z nas był takim małym, bezbronnym dzieckiem, zależnym całkowicie od drugiego człowieka. I Jezus, Bóg, staje się takim dzieckiem, staje się człowiekiem. I aby jeszcze mocniej to pokazać, przyjmuje chrzest, to znaczy zgadza się wejść w tą wodę nawrócenia, by przyjąć na siebie te wszystkie grzechy człowieka. Otworzyć drogę nawrócenia, by móc powiedzieć każdemu człowiekowi: ja jestem taki jak ty, ja rozumiem ciebie, ja wiem, co ty przeżywasz.
I kiedy Jezus wynurzył się z wody, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił nad niego w postaci cielesnej niby gołębica, a z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Tutaj dwie ważne kwestie, które trochę rozjaśnią nam ten tekst. Pierwsza: Ty jesteś moim synem umiłowanym, ja Cię ukochałem. To tutaj zobaczcie, są trzy takie stopnie. Najpierw, Ty jesteś moim synem. Jakby to jest pierwsze zapewnienie. Na samym początku publicznej działalności Jezusa słyszy głos z nieba. Ty jesteś moim synem. To znaczy, przyznaję się do Ciebie. Ty jesteś moim synem. Ty jesteś umiłowanym. To znaczy, w Tobie złożyłem całą moją miłość. Kocham Cię nad życie. Ty jesteś moim umiłowanym. I trzecie, w Tobie mam upodobanie. To słowo w języku polskim w takim tłumaczeniu niewiele nam mówi. Gdybyśmy mieli obrazowo powiedzieć, co to znaczy, że mam upodobanie. Co podobasz mi się? Mam upodobanie, czyli co? Czyli no fajnie działasz i ja to popieram? Nie. W tekście greckim, jakby dobrze zrozumieć ten tekst, który w języku polskim oddają słowa w Tobie mam upodobanie, trzeba to troszkę oddać obrazowo, to znaczy Ty jesteś moim synem umiłowanym, w którym złożyłem całość moich planów. Eudokeo, greckie słowo, to znaczy upodobanie, zadowolenie, usatysfakcjonowanie. To też może znaczyć taki wyraz uznania czegoś za dobre i słuszne, ale też z podkreśleniem zamiaru takiego wyboru. Tak cię wybrałem. W tobie złożyłem całość moich planów. To jest bardzo dobre tłumaczenie, takie obrazowe tego tekstu. Ty jesteś mój syn, ty jesteś mój ukochany i w tobie złożyłem wszystkie moje plany. Tak bardzo zawierzyłem w tobie. Wszystkie plany od początku świata, od Adama i Ewy i grzechu w raju, próbuję człowieka zdobywać. Zawieram przymierza, przemawiam, posyłam proroków, to wszystko jest moim planem i w Tobie te wszystkie plany składam. W Tobie jednym. Zobaczcie, jaka to jest głębia znaczenia, którą gdzieś to słowo w Tobie mam upodobanie może zagubić. Czy możemy tak dzisiaj usłyszeć o sobie? Ty jesteś moje umiłowane dziecko. Ty jesteś mój syn. Bardzo mi na Tobie zależy. W Tobie mam moje plany. Powołałem Cię słusznie. Powołałem Cię do konkretnych zadań, które Ci złożyłem w Twoim sercu. Potrzebuję, żebyś za tym poszedł.
Ale może też trzeba powtórzyć dzisiaj wobec Jezusa te słowa Boga. Powiedzieć Jezusowi: Panie, Ciebie ukochałem i Ty jesteś spełnieniem wszystkich moich planów. W Tobie jest całe moje życie. W Tobie jest sens mojego życia. Ty jesteś moim sensem. To trudne słowa. Warto się nad nimi zastanowić. I drugie, co wydaje mi się ważne, by to wyjaśnić, Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej niby gołębica. I tutaj my się skupiamy na tym gołąbku i rzeczywiście przez historię malarstwa przebiega ten gołąbek, który gdzieś nad głową Jezusa w jakichś takich płomykach, w jakichś promieniach, czy na ramieniu Jezusa, czy między ustami Jezusa a ustami Boga gdzieś tam się rozpościera. Natomiast w tym tekście nie ma mowy o tym, że to w ogóle był jakikolwiek gołąbek. Nie ma mowy o tym, że tam się pojawił jakiś ptaszek, jakieś zwierzę, jakieś zwierzę. Posłuchajmy dobrze tego tłumaczenia. To znaczy, Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej niby gołębica. A dokładnie przetłumaczyć trzeba. Otworzyły się niebiosa i Duch Boga łagodnie spoczął na Jezusie, tak jak gołębica. Czy może jeszcze w innym brzmieniu trzeba powiedzieć tak. Ujrzał otwierające się nad nim niebiosa, i to w tekście Marka, i ujrzał ducha, który łagodnie, niczym synogarlica, niczym gołąbek, spoczął na nim. Chodzi o sposób tego działania ducha. Nie w huku ognia, nie w burzy, nie w wichrze, ale w łagodnym powiewie spoczął na Jezusie. To jest to doświadczenie, które miał Eliasz w Księdze Królewskiej. Duch zstępuje tak łagodnie. Jak łagodnie? Jak gołąbek, który gdy ląduje na gałązce czy na ziemi, tak zatrzymuje się w miejscu, trzepocze skrzydełkami i powoli siada na ziemi czy na gałązce. A więc ujrzał ducha, który łagodnie, niczym gołąbek, spoczął na nim. Chodzi o tą łagodność. Ta łagodność jest porównana do gołąbka. Tak łagodnie jak gołąbek. Można by tutaj, żeby to dobrze zrozumieć, można by tutaj użyć innego obrazu, no, tego nie ma w tłumaczeniu, ale tak łagodnie jak baranek spoczął na nim, tak łagodnie jak coś innego. Tutaj chodzi o tą łagodność Ducha Świętego.
która jest przyrównana do łagodności synogarlicy, najczystszego białego gołąbka. Tak łagodnie Duch Święty zstąpił na Jezusa. To zmienia trochę sens, nie? Moi drodzy, przed nami piękna niedziela i ważna okazja, by uświadomić sobie, co to znaczy nasz chrzest, jakie jest znaczenie sakramentu chrztu, który przyjęliśmy i jakie mamy obowiązki jako chrześcijanie, posłani do świata, posłani pośród świata, żyjący pośród świata, mamy się wyróżniać naszą wiarą, naszym zaangażowaniem, naszym dawaniem świadectwa o Chrystusie. Dobrej niedzieli, dobrego przygotowania do niej. Szczęść Boże.